Gość Radia Lublin.
Na zegarze prawie godzina 8:16. Iwona Kosior, witam Państwa serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest profesor Walenty Baluk, politolog, dyrektor Centrum Europy Wschodniej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Boimy się o eskalację przemocy na granicy polsko-białoruskiej, boimy się o rozpoczęcie wojny, tego konfliktu zbrojnego, tradycyjnego, ale czy zdajemy sobie sprawę ze wszystkich zagrożeń? Narzędziem wojny stały się przecież informacje. I dzisiaj chciałabym porozmawiać przede wszystkim o kwestii dezinformacji i tego, w jaki sposób jest ona stosowana i wykorzystywana. Co jest prawdą, a co jest fałszem w przekazie, który otrzymujemy na temat tego, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej?
Pani redaktor, oczywiście jeżeli mówimy o kwestiach bezpieczeństwa, to tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że charakter wojny się zmienia. Jeżeli odwołamy się do rosyjskiej kultury strategicznej, a tutaj przede wszystkim w kontekście chociażby tak zwanego kryzysu migracyjnego na granicy polsko-białoruskiej, trzeba wziąć pod uwagę, że głównym aktorem, głównym rozgrywającym nie jest Białoruś, pomimo tego, że tak by się wydawało, ale Władimir Putin i Rosja, Kreml jako ośrodek władzy. A rosyjska kultura strategiczna mówi o tak zwanej wojnie nowego typu. I w ramach tych działań podprogowych, w kontekście tej wojny nowego typu, wojny hybrydowej, bo też takie określenie jest używane, walka informacyjna jest jednym z elementów. I Rosja ma właśnie bogatą tradycję specpropagandy, uprawiania propagandy i dezinformacji na potrzeby polityki zagranicznej, na potrzeby m.in. prowadzonych przez Związek Radziecki, a obecnie przez Rosję wojen. Jeżeli weźmiemy pod uwagę chociażby agresję Rosji wobec Gruzji, to należy podkreślić, że te działania militarne były poprzedzone kampanią informacyjną. Jeżeli weźmiemy pod uwagę agresję Rosji wobec Ukrainy, to również te działania militarne Rosji były poprzedzone kampanią informacyjną. I w obydwu przypadkach kwestia dotyczyła także destabilizacji granicy państwowej. A zatem tutaj należy wziąć pod uwagę po pierwsze kwestię bezpieczeństwa, bezpieczeństwa granicy państwa. Rosja dąży do rozmywania suwerenności państw w pierwszej kolejności obszaru poradzieckiego, ale w drugiej kolejności także państw Europy Środkowo-Wschodniej. Destabilizacja granicy jest właśnie takim elementem destabilizacji państwa, destabilizacji życia wewnętrznego w państwie. I propaganda i dezinformacja jest jednym z elementów oddziaływania na społeczeństwa celem destabilizacji sytuacji wewnętrznej. A zatem oczywiście jeden z rosyjskich badaczy, Sołowiow, który zresztą został wyrzucony z rosyjskiej uczelni MGIMO, słynnej szkoły dyplomatów rosyjskich, tylko z tego powodu, że obiektywnie przedstawił oddziaływania amerykańskiej, ale także rosyjskiej propagandy w kontekście wojen nowego typu. I otóż właśnie ów profesor w swojej książce pisze, że ważnym elementem kampanii informacyjnej jest to, jak ona się rozpoczyna, jakie kategorie pojęciowe wprowadzamy. I proszę zwrócić uwagę, że w kontekście tak zwanego kryzysu migracyjnego na polsko-białoruskiej granicy od razu mówimy o kryzysie migracyjnym albo kryzysie uchodźczym. Natomiast nie mówimy o wojnie hybrydowej. Dopiero teraz, kiedy sytuacja się zaostrzyła, wykorzystujemy tego rodzaju kategorie. Natomiast od samego początku, przynajmniej w mojej ocenie, było wiadomo, że jest to element wojny hybrydowej, walki informacyjnej, którą prowadzi Rosja wobec nie tylko Polski, ale także wobec Zachodu, wobec Unii Europejskiej, wobec NATO. A zatem ważnym elementem jest także reagowanie, reakcja. I jeżeli przyjmujemy, narrację rosyjską czy białoruską, to już na starcie mamy, no może nie przegrywamy, ale właśnie, nie chcę używać określenia straconą pozycję, gorszą pozycję. Dlatego ważna jest pierwsza reakcja na te działania, którego byliśmy świadkami w ostatnich tygodniach.
A w jaki sposób przejawia się ta wojna informacyjna i po czym możemy poznać, że jesteśmy na straconej pozycji? Chodzi mi o to, czy wojna informacyjna przejawia się tymi informacjami, które są przekazywane na przykład do odbiorców za naszą wschodnią granicą, czyli to, co publikuje, w jaki sposób przedstawia sytuację na granicy chociażby białoruska telewizja, prasa, czy mówię tutaj o rządowej oczywiście, o rządowych mediach, czy to są już te informacje, które my dostajemy w naszych polskich mediach, jako polscy odbiorcy? Gdzie ta wojna się toczy i jak w ogóle zauważyć, które informacje są wykorzystywane jako element wojny hybrydowej?
Panie redaktor, może użyłem na początku niefortunnego określenia, że jesteśmy na straconej pozycji, natomiast na pewno nie odpowiadając w odpowiedni sposób na prowadzenie wojny hybrydowej, walki informacyjnej ze strony Białorusi i Rosji, mamy słabszą pozycję wyjściową. I na to właśnie należy zwracać uwagę, żeby rzeczy nazywać po imieniu, tak jak mówił wspomniany przeze mnie profesor Sołowiow, rosyjski badacz między innymi propagandy i dezinformacji. Dlatego właśnie, że jak będziemy nazywać te czy inne działania, tak one będą później odbierane w społeczeństwie. I jest takie słynne rosyjskie powiedzenie: jak wy jachtu назовете, tak ona i popływiet.
Czyli w tłumaczeniu, luźnym tłumaczeniu na język polski, jak nazwiemy jacht, tak właśnie ten jacht będzie się zachowywał w otwartym morzu. A zatem to jest bardzo ważne. W okresie zimnej wojny, w kontekście presji Związku Radzieckiego, między innymi przy wykorzystaniu propagandy, tak zwanej specpropagandy, wykorzystywano doktrynę powstrzymywania. A zatem w kontekście działań Białorusi i czytaj Rosji należy stosować doktrynę powstrzymywania również w tej przestrzeni informacyjnej. Na tym polu również Polska i państwa Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego powinny powstrzymywać agresywne działania Federacji Rosyjskiej, w tym Białorusi. Czyli mówić wyraźnie, otwarcie, że mamy do czynienia z wojną hybrydową, ale także z walką informacyjną. I oczywiście ta walka informacyjna, ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę charakter reżimu białoruskiego czy rosyjskiego, są to reżimy twardego autorytaryzmu, broniące dostępu do swojej przestrzeni informacyjnej. I tutaj oddziaływanie państw zachodnich, w tym i Polski, owszem jest, ale nie jest znaczące na społeczeństwa, tym bardziej na elity tych państw. Dlatego Rosja i Białoruś tą walkę informacyjną prowadzą w naszej przestrzeni informacyjnej, w przestrzeni informacyjnej Unii Europejskiej, Sputnik Polska, Russia Today, ale także grupa w tym i mediów, którą możemy zaliczyć do tak zwanych pożytecznych idiotów, powielających rosyjską czy białoruską narrację. Dlatego przeciwdziałania propagandzie i dezinformacji, czyli właśnie no, niestety musimy odpowiadać w ramach tej walki informacyjnej na działania Białorusi i Rosji. A zatem musimy reagować adekwatnie. Przede wszystkim trzeba kształtować kulturę w społeczeństwie odbierania tej informacji ze strony Rosji i Białorusi w odpowiedni sposób. Od razu społeczeństwo powinno poddawać tą informację krytycznej analizie, weryfikować, sprawdzać, ale także kontrpropaganda, czyli działania właśnie w zakresie nie tylko sprostowania, ale także docierania do społeczeństwa białoruskiego, rosyjskiego ze swoim przekazem w języku rosyjskim, no powinno być na porządku dziennym Polski i Unii Europejskiej. I wtedy będziemy mogli nie tylko rozgrywać te walki informacyjne w naszej przestrzeni informacyjnej, ale będziemy mogli także ze swoim przekazem dotrzeć do społeczeństwa białoruskiego i rosyjskiego. I dlatego jeszcze raz powtórzę, ważnym elementem tej walki informacyjnej jest odpowiednia reakcja, ale także świadomość społeczeństwa, no i elity politycznej, która powinna sobie zdawać sprawę, że kwestia integralności terytorialnej, kwestia suwerenności, kwestia bezpieczeństwa granicy nie są to tylko normy zapisane w konstytucji. Widzimy, że teraz Ta sytuacja, ten kryzys migracyjny na polsko-białoruskiej granicy pokazuje, że to jest rzeczywistość, która się dzieje i te wydarzenia mają miejsce w realnym czasie i mogą rzeczywiście zaważyć na losach, bezpieczeństwie tego czy innego państwa. Oczywiście w kontekście bezpieczeństwa Polski nie jest to jeszcze sytuacja zagrażająca egzystencji państwa polskiego. Natomiast możemy się odwołać do przykładu ukraińskiego, gdzie wojna hybrydowa, elementy wojny konwencjonalnej, walka informacyjna, którą Rosja stoczyła z tym państwem, no jednak mocno zdestabilizowały to państwo. I sytuacja na Ukrainie powinna być także przestrogą dla Polski, dla państw Unii Europejskiej, dlatego że Rosja wykorzystuje Białoruś, a trzeba wziąć pod uwagę, że ostatnimi czasy odbywa się proces zacieśniania integracji Białorusi i Rosji w ramach państwa związkowego. A zatem Białoruś będzie wykorzystywana przez Rosję celem destabilizacji sytuacji na granicach Unii i NATO, tak jak wykorzystywane są tak zwane pierwszy i drugi korpus armijny Donieckiej, tak zwanej i Ługańskiej Republik Ludowych, czyli armie hybrydowe Rosji, celem destabilizacji sytuacji na Ukrainie. To jest ta realność, to jest ta rzeczywistość, której należy stawić czoło.
I o tym wszystkim mówi profesor Walenty Baluk, dyrektor Centrum Europy Wschodniej UMCS, który jest naszym dzisiejszym gościem. Radiowym słuchaczom dziękujemy za uwagę, ale zapraszamy na dalszą część rozmowy na radiowym Facebooku i na stronie radiolublin.pl. Użył pan takiego określenia, że należy przygotować społeczeństwo na odpowiedni odbiór wiadomości i nauczyć krytycznego myślenia. Myślę, że w sytuacji, kiedy mamy do dyspozycji jako platforma informacji media społecznościowe, jest to tym bardziej utrudnione działanie, bo jest to chyba takie narzędzie bardzo szerokiego rażenia. Ale dzięki tym narzędziom, no właśnie, jaka jest też rola dziennikarzy i może po prostu wprost, czy dziennikarze powinni być obecni na granicy, czy powinni mieć dostęp do tego miejsca, żeby relacjonować to, co dzieje się na bieżąco i może to by pomogło walczyć z tym niejasnym, zamąconym przekazem, który prowadzi do dezinformacji.
Odpowiadając na to pytanie, pani redaktor, oczywiście jednoznacznie należy stwierdzić, że należy relacjonować, tylko pytanie, jak relacjonować. I tutaj mówimy nie tylko o świadomości społeczeństwa, ale także świadomości dziennikarzy, którzy z jednej strony powinni dążyć do obiektywnego przekazu, ale z drugiej strony także wziąć pod uwagę kwestię bezpieczeństwa granicy i państwa. Czyli także mówimy o wysokiej kulturze i Samych dziennikarzy. Kiedy w grę wchodzą podziały polityczne, to dziennikarz tej czy innej stacji bardzo często się utożsamia z tą czy inną opcją polityczną. A takim wspólnym mianownikiem powinno być państwo, społeczeństwo, bezpieczeństwo państwa, bezpieczeństwo społeczeństwa i w konsekwencji bezpieczeństwo jednostki. A zatem to wymaga odpowiedzialności i wysokiej kultury od dziennikarzy. Natomiast w kontekście polityki informacyjnej państwa to jednoznacznie państwo powinno zapewnić dostęp, może nie szeroki, ale mimo wszystko ograniczenia muszą być wprowadzane, jeżeli mówimy o kwestii destabilizacji sytuacji na granicy, czyli kwestia bezpieczeństwa jest tutaj bardzo istotna. Czyli ograniczenia muszą być, ale właśnie nie można też się zamykać. Dziennikarze muszą mieć dostęp do granicy, muszą relacjonować w odpowiedni sposób, zgodnie z oczywiście prawdą, ale także racją stanu Polski, racją stanu Unii Europejskiej i racją stanu państw demokratycznych Zachodu. Oczywiście w ten sposób będzie ta propaganda białoruska czy rosyjska w jakimś stopniu wypierana z przestrzeni informacyjnej Polski czy państw demokratycznych. Trudno nazwać to kontrpropagandą, ale właśnie to będą działania, które w odpowiednim stopniu na pewno zneutralizują oddziaływanie rosyjskiej i białoruskiej propagandy. Natomiast oczywiście mówiąc także o reportażach, relacjach z granicy i posiłkując się informacjami z rosyjskich czy białoruskich stron internetowych, to trzeba jednak wziąć pod uwagę, że są to produkty tak zwanej specpropagandy, czy białoruskiej, czy właśnie czy rosyjskiej. Jeżeli otworzymy, na Białorusi funkcjonowała niegdyś taka gazeta jak Sowiecka Białorusia. Dzisiaj to jest tytuł Białoruś Siewodnia. Jeżeli odwołamy się do tytułów prasowych tego wydania, no to czytamy właśnie, że naukowcy na Białorusi, czołowe wydawnictwo na Białorusi będzie wydawało białą księgę przestępstw polskiego reżimu wobec bezbronnej ludności. I tego typu narracje dominują w białoruskiej przestrzeni informacyjnej. I na przykład biorąc pod uwagę, że reżim białoruski, osobiście Aleksander Łukaszenka stracił legitymację po sfałszowanych wyborach prezydenckich i nie był uznawany na Zachodzie, na ten reżim nałożono sankcje, no to stanowisko, podejście Angeli Merkel do rozwiązania tej sytuacji ponad głowami Polski czy Litwy bezpośrednio z Rosją albo także rozmowa z Białorusią pokazuje po pierwsze, że rozmowy są toczone ponad głowami państw Europy Środkowo-Wschodniej, czyli ponad głowami państw zainteresowanych, czego w państwach Unii Europejskiej czy Sojuszu Północnoatlantyckiego nie powinno mieć miejsca, bo to oznacza, że mamy do czynienia z elementem koncertu mocarstw, kiedy Berlin i Moskwa ponad głowami państw Europy Środkowo-Wschodniej dogadują się, ustalają pewne kwestie dotyczące losu tych państw bez ich udziału. I właśnie należy wziąć pod uwagę, że Putinowi między innymi o to chodzi, żeby wzrosło znaczenie Rosji jako głównego rozgrywającego w Europie Środkowo-Wschodniej. Jeżeli popatrzymy jeszcze na Nord Stream 2 czy inne inicjatywy rosyjsko-niemieckie, to na pewno możemy powiedzieć, że zgodnie z doktryną między innymi rosyjskiego geopolityka Dugina mamy do czynienia z osią geopolityczną Berlin-Moskwa. I o utworzenie tej osi Dugin postulował już w latach 90. I to zrealizował Putin. I to pozwala Rosji między innymi przy użyciu tych asymetrycznych środków, między innymi w kontekście oddziaływania informacyjnego, osiągać zamierzony skutek. Białoruś jest jedynie narzędziem i ten kryzys, o którym cały czas rozmawiamy, migracyjny, jest tak na dobrą sprawę elementem wojny hybrydowej. I od samego początku tak właśnie należało to nazywać i tak należało to oceniać. Jeżeli ktoś miał jakieś złudzenia, że chodzi tylko i wyłącznie o setkę albo kilka tysięcy uchodźców, to się myli. I jeżeli popatrzymy albo będziemy analizować politykę Rosji i Białorusi, to mamy do czynienia z polityką terroryzmu państwowego w wydaniu Putina i Łukaszenki. Jeżeli Merkel albo właśnie przywódca innego państwa europejskiego myślił, że na podstawie tylko jednej rozmowy rozwiąże systemowo ten problem, to się myli. Oczywiście Łukaszenka odniósł swój skutek w postaci częściowej legitymizacji swojego reżimu, bo przywódca państwa europejskiego wykonał telefon, porozmawiał i właśnie doszło do pewnych ustaleń i nawet obiecano środki na rozwiązanie finansowe, na rozwiązanie tego problemu Łukaszence. Czyli też osiągnął zamierzony przez siebie cel. Natomiast pytanie, czy to jest już koniec tego serialu? No nie. Elementem wojny czy walki informacyjnej jest powtarzalność. A zatem nawet jeżeli w najbliższej perspektywie dojdzie do zażegnania polsko-białoruskiego kryzysu migracyjnego, chociaż jeszcze raz pragnę powtórzyć, że to jest walka informacyjna, element walki czy wojny hybrydowej, To nawet jeżeli dojdzie do zażegnania tego kryzysu, to w najbliższej przyszłości, w perspektywie może roku, dwóch, należy oczekiwać powtórzenia w tej czy innej wersji podobnej sytuacji na granicy. Bo to jest element strategii Rosji w konfrontacji z Zachodem. I ona stosuje tą strategię, jeżeli Zachód nie będzie odpowiadał, w tym i Polska jako część tego Zachodu, nie będzie odpowiadała stanowczo, twardo, tylko miękko, tak jak to uczyniła Angela Merkel. Po pierwsze, rozmywa jedność Zachodu, po drugie, z terrorystami, a tutaj mamy do czynienia z terroryzmem państwowym, się nie rozmawia w ten sposób, się nie negocjuje, bo otwiera się furtkę do podobnego rodzaju praktyk w przyszłości. Tylko sankcje, sankcje, twarde właśnie rozmowy, negocjacje, bo nie ma innej drogi.
Bardzo serdecznie dziękuję za ten komentarz. Naszym gościem był profesor Walenty Baluk, politolog, dyrektor Centrum Europy Wschodniej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
I ja także dziękuję za uwagę. Iwona Kosior, do usłyszenia.